O, tak wygląda teraz skończona klatka. Buda stoi, furtka jest zrobiona. Teraz czekamy jeszcze tylko na palety, żeby podłogę zrobić. Już mały pies tutaj może siedzieć. Teraz we wtorek to byłem po opony i po koła, znaczy po komplet kół do przyczepy. Takie od Tira. To są 215, 75 na 17,5. Na 6 szpilek. Do tej przyczepy, co jest na niej załadowany złom. To nie trzeba je wymienić, bo z tą jedną to się właściwie tam nie da nią jechać. W każdej chwili może wystrzelić. No i tak to wygląda. Tu stoi ciągnik jeden, tu stoi drugi. Teraz miałem małą usterkę przy ładowaczu. No tutaj psy. Pękło. Tutaj to pękło w tym miejscu. Właściwie to się oderwało. Tata to wziął i zespawał. Teraz powinno być dobrze. Tylko muszę go teraz przełożyć akumulator, go odpalić i założyć. No prędzej tutaj pękało. To teraz jest takie coś tutaj spawane. Właściwie on pęka tam, gdzie może. Jeszcze nie pękło, tylko chyba to najkrótsze ramię.